Elo, witam wszystkich. Dziś sprawdzam mod e, Evil Nun i No Weapon. No Weapon, czyli to będzie ten Ymir. Tu to stoi, niebieski, taki potwór. A Evil Nun to właśnie te dwie zakonnice, co tu są. Ja już trochę tak sprawdzałam, czy działają. E, Spawn Gumi to taki, to taki kurczak, co jak będzie mnie bił, to ciemno się robi. Na chwilę. Tu jest Evil Nun. Właśnie ja ich nie mogę zabić, ale jak na survival, to oni mnie mogą zabić. O, ta właśnie Madeline śpiewa. A ty może? Nie. A to jest takie, takie są kawałki broni, jak jest z tego. Z, z moda tego Ymira, że chyba jakaś broń robić. No właśnie osadników też nie chcą bić. O. Ej, co ty robisz? <laughs> No, ja mogę go bić, a właśnie oni nie chcą. Tu takie kluczyki jeszcze są. Nawet szkielecik nie chce się bić. Ej, szkielecik. E, wezmę na chwilę na właśnie ten survival. Zobaczę, jak ta właśnie z młotkiem, gdzie ono jest. Jak będzie mnie bić. Ty młotek masz? Ale co ona tu trzyma? Młotka chyba. Czekaj, gdzie ona jest? Evil Nun? Ja muszę trochę się odsunąć, ponieważ oni mnie od razu zabiją. E, do przemiany świata. I zobaczę, kto pierwszy właśnie mnie tutaj złapie. Momencik. Bo się razem nie biją, to chociaż zobaczę, czy mnie będą bić. A, tu starczy przetrwanie. Sekunda. Dobra. I kto będzie mi pierwszy to bił? Ej, ej. O nie, kurczak idzie, nie chcę. Nie wziąłem nawet broni, będę się kluczem. A! Wow! O, ono krzyczy! O Boga. Ale tam po co mi mieczek, a nie zdążę się tego. Gdzie oni są? Nie, nie, nie. Ty jak mnie pałką, pałką? Ja się bronię, ja się bronię, uciekaj! Ja się bronię. Co się zaciął? Nie chce mnie bić, ale... Ej, nie bij mnie, jestem bezbronny. No! Dobrze, nie bij mnie. Masz rację. Idę do kurczaka. Kurczak, kurczak, chodź. O! Zatłukł mnie od razu. A ten kurczaczek fajnie tak robi, że...
Że jest się ciemno, że ciemno się robi. Idę, uciekam. Chcą mnie zabić. A, ale on jest szybszy od tego kurczaka. Chodź, kurczak. Chodź. Chodź, kurczak. Bo kurczak mnie zabije. Ten mnie zabił teraz. Moment. Chodź. O nie, za blisko jestem jej. O, kurczak. O, właśnie, ciemno się robi, jak kurczak mnie zabije. Na chwilę, a potem znowu jasno. Dobra. Eee, na dziś już wszystko. Jeśli Ci się filmik spodobał, zostaw subika i łapkę w górę. Cześć!